Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Tysiąca Piw i Napraw. Co, myśleliście, że znowu Junak? <laughs> Nie, nie, nie. Junaka mieliście w ostatnim odcinku, w poprzednim, który podlinkuję wam się zaraz gdzieś tutaj na górze. Dzisiaj natomiast z powrotem jesteśmy w garażu, bo na dworze jest już na tyle zimno, że no nie da się tam już tam nic wam pokazać, zresztą jest już ciemno, a my mamy do nadrobienia trochę rzeczy takich z prac garażowych. Musimy poszukać silnika do S H L M zero cztery. Mam dwa silniki, które muszę uruchomić, to znaczy właściwie nie dwa, tylko jeden muszę uruchomić. Jeden będzie w pewnym sensie dawcą, dawcą cylindra. Tutaj na dole, jak widzicie, leży jeden taki silnik, drugi jest tam na półce. Obydwa te silniki ładujemy za chwilę na stół. Przyjrzymy się im, popodmieniamy rzeczy, które są lepsze, które są gorsze. Chodzi o to, żeby po prostu z dwóch silników zrobić jeden taki naprawdę sensowny, który będzie napędzał nasz zabytkowy motocykl. Także w tej chwili otwierajcie browary i lecimy z odcinkiem. Ej, no wszystko fajnie, a gdzie ten browar? Mm. No i teraz możemy zaczynać. <laughs> No dobra, na początek zbieramy sobie wszystkie graty, wszystko to, co mam, wszystko to, co potrzeba. Zaraz będziemy patrzeć, o co chodzi. Tutaj silnik numer jeden. Opa! Chodź tu. Ależ ty ciężki. Opa! Dobra, jeden zero. Następnie silnik numer dwa. To będzie to. Opa! dwa zero. I patrzymy, co tu jeszcze by nam się przydało. Tutaj mamy jakieś graty takie trochę silnikowe, trochę gaźnikowe, no bo gaźnik generalnie też musimy jakiś stworzyć do tego sprzętu. Tych gaźników G szesnaście, bo właśnie gaźnik G szesnaście, czyli coś takiego jak tutaj. Mam kilka, ale żadnego tak naprawdę nie jestem pewien. Pewnie też zastanawiacie się, w jakim, na jakim etapie jest teraz rama do tego motocykla. No otóż rama jest już na ukończeniu w lakierni. W sensie rama, rama, no nie, rama. Natomiast elementy takie jak zbiornik, błotniki, no to widzicie tutaj. Jeszcze muszę je trochę doklepać, doprostować i idą do lakieru, także na te elementy właśnie błotniki, zbiornik, takie stricte blacharskie, to trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Motocykl jako motocykl powstanie, myślę, dosyć szybko, natomiast żeby nabrał takiej pełni swojego kształtu, czyli właśnie błotnik i zbiornik, to na to trzeba będzie jeszcze troszkę poczekać. Eee, no ale dobra, no coś trzeba robić, trzeba popychać ten projekt do przodu. W razie kiedy po prostu zabraknie mi jakby e, tematów, co mogę przy tym dalej robić, to zajmiemy się czymś innym. No przecież tutaj naprawdę jest co robić, uwierzcie mi, jest co robić. Dobra, ale teraz mamy już na stole dwa silniki, mamy dekiel z pełną pewną ilością tam rozmaitości. No i o co chodzi? Generalnie chodzi o to, że do S H L-ki naszej M cztery idzie silnik ten. Ten silnik, te kartery, to będzie docelowo sprzęt, silnik, serce, które będzie napędzało nasz motocykl. Tamten silnik właściwie jest tylko dawcą góry, jest dawcą głowicy, dawcą może gaźnika, a na pewno cylindra, bo tutaj jest cylinder, który jest charakterystyczny właśnie dla tych y, pierwszych silników takich powiedzmy powojennych, które miały skośny wydech. Zaraz wam generalnie pokażę, o co chodzi. Cylinder bardzo taki już dzisiaj trudny do dostania, tym bardziej jeżeli ma wszystkie żeberka, nie są połamane. E, tutaj, o widzicie, on jest taki przesunięty ten wydech. I właśnie to jest jak najbardziej właściwy cylinder do tego motocykla. A czemu mówię wam, że nie ten silnik, a ten będzie szedł do naszego, naszej S H L-i? Otóż, zobaczcie. Pierwszą rzeczą, która naprawdę dla mnie jest dosyć istotna, to to, że ten silnik ma numery bite w takim, w takim, w takiej studzience, jakby można powiedzieć. Natomiast ten numery ma bite tutaj na takim nadlewie, tak? Czyli to jest silnik starszy. Ten silnik jest typowo do W F M-ki pięćdziesiąty piąty rok, może pięć cztery nawet. To jest taki silnik, który z tymi karterami, które miały żeberka w tym miejscu i bite numery tutaj w tej studzience, było ich naprawdę mało. One były stricte do takiego pięć pięć roku. Natomiast ten silnik jak najbardziej starsze egzemplarze, starsze roczniki, to jest to. Drugą rzeczą, która dla mnie jest niezwykle istotna, to to, że ten silnik nigdy nie był rozbierany. To jest silnik, który tak jak go fabryka złożyła, taki jest do dzisiaj. Przynajmniej jeżeli chodzi o połówki. I musicie mi wierzyć, ja zaraz wam to udowodnię, że ten silnik w środku musi być w idealnym stanie, bo sądząc po stopniu jego zużycia, to ma naprawdę bardzo znikomy przebieg, ale to za chwilkę pokażę wam na materiale. Także biorę się, troszeczkę rozkręcamy i działamy. O, ten dźwięk powinien działać jak dzwonek na lekcję. <laughs> Dobra, słuchajcie, <clears throat> porozbierałem sobie tutaj troszeczkę i powiem wam, że niestety nie odpalimy dzisiaj tego silnika z dwóch względów. Pierwszy, zasadniczy, jest taki. Cylinder, który zdjąłem z silnika o tego, jest wyjechany, jest po prostu e, zużyty. Jest taki, że nadaje się do szlifu, bo wam pewnie tego tak kamera za dobrze nie ukaże, ale ma takie podłużne rysy, jest bardzo mocno świecący, brak już mu takiego, wiecie, filmu smarnego, a w dodatku tutaj próg, na przykład o, z tej strony, kiedy przejeżdżam palcem, czuję bardzo mocny próg, natomiast kiedy przejeżdżam z tej, progu praktycznie w ogóle nie ma.
Co świadczyć może o tym, że e, tłok nie pracował idealnie e, w pionie, powiedzmy równo, tylko kosił ten cylinder po skosie, więc należy e, tam przeczuwać, że tutaj na przykład korbowód jest uszkodzony, albo jest na przykład nadmierny luz na główce korbowodu, przez co tłok buja się na boki. I faktycznie tak jest. Zresztą zobaczcie sami. Zobaczcie, biorę sobie tutaj ten tłok. Lata na boki, no. Wywalony. Dlatego też cylinder jest wywalony. Jest wywalony nie prosto, tylko po skosie. Był siepany przez ten tłok. Zresztą zobaczcie w ogóle, jakie ten tłok ma przedmuchy. Jest cały czarny dookoła. Z tej strony, czy jakbyście sobie zobaczyli z tej strony, no tutaj trochę gorsze światło, ale wierzcie mi, że z każdej strony łapał przedmuchy, czyli po prostu strzykawka nie działała zbyt dobrze. <laughs> Te pierścienie już tutaj nie trzymały, kompresja uciekała po bokach. Ten silnik na pewno nie pracował dobrze, więc ten cylinder nadaje się tylko do szlifu. Zmierzyłem go sobie suwmiarką. Jest to nominał, także mam nadzieję, że wyda pierwszy szlif. Wiecie, dlaczego mam nadzieję, że pierwszy szlif? Bo chciałbym ten cylinder zachować jak najdłużej, w razie gdyby kiedyś była potrzeba jego jeszcze kolejnego przeszlifowania, żeby można było go zrobić na drugi, potem ewentualnie na trzeci, bo tych cylindrów jest naprawdę bardzo mało, więc należy się z nim obchodzić jak z jajkiem. Ja też do, do tego zakładu będę go musiał jakoś dobrze przygotować, dobrze go spakować, żeby nic się z nim nie stało, żeby gdzieś w transporcie się nie uszkodził. A zaraz wam pokażę, na czym polega różnica. Tylko znajdę sobie odpowiedni cylinder od W F M-ki, tak żeby właśnie wam pokazać. Tutaj, tutaj mam takie różne tam cylindry, więc coś na pewno dobierzemy, coś sobie znajdziemy. O, na przykład ten. Tak, tutaj mam cylinder, który jest już nieco inny. Pochodzi już od nieco nowszej W F M-ki. To jest taki następca cylindra, który wam dzisiaj pokazuję. I zobaczcie, na czym myk polega. O. Cały myk polega na tym. Zobaczcie, jak inaczej wyglądają te cylindry. Ten w ogóle z góry jest takim jajkiem. Ten jest taki bardziej okrągły. No tutaj też mają takie wystające pióra jakby. No ale wydechy wychodzą zupełnie inaczej. Ten wychodzi tak jakby w osi cylindra, natomiast ten w osi cylindra ni hu hu nie wychodzi. Tutaj macie oś, oś cylindra, a wydech jest z tej strony. Więc to jest taka subtelna różnica, która różni te cylindry. No tam jeszcze na przykład króciec z tyłu na gaźnik też może być innej średnicy. E, tutaj w tym przypadku No w tym przypadku akurat też są różne, to wam pokażę. Zobaczcie, tu jest typowy gaźnik, znaczy typowy króciec pod gaźnik G szesnaście. Tutaj już jest większa średnica pod gaźnik G dwadzieścia. Dobra, kwestię cylindrów mamy już z grubsza omówioną. To sobie na razie gdzieś tam odstawmy na bok. Następną rzeczą, która jest inna. Inne są na pewno te osłonki tutaj zębatki zdawczej, którą widzicie tutaj, tak? Ją się przykręca w tym miejscu, ona osłania tą zębatkę zdawczą. Z silnika, który jest takim, jak wam powiedziałem wcześniej, dawcą, zdjąłem właśnie tą i to jest e, osłonka, która pójdzie do tego silnika, gdyż one się nieco różnią. Zobaczcie, grubość samych odlewów to pierwsza sprawa. Zobaczcie, jaki jest gruby tutaj odlew, jaki jest cieniutki ten. Tutaj już jest produkcja Z M D. Tutaj zobaczcie, ten sygnowany jest literką U i to jest jak najbardziej właściwy dekielek do tego silnika. Akurat ten miał założony dekielek Z M D, czyli już z Dezametu, z zakładów metalowych Dezamet. Natomiast ten to jest właśnie produkcja typowo pod S H L-kę. Jak najbardziej w porządku. Właśnie nawet zastanawiałem się, czy ja mam gdzieś taki dekielek, czy nie mam. I w momencie, kiedy go odkręcałem z tego silnika, zobaczyłem literkę U. Bardzo się ucieszyłem, bo to jest właśnie to, czego potrzebuję. Także na pewno ten leci tutaj, ten o, gdzieś tam. Gdzieś tam może kiedyś go użyję. Następna sprawa to to, że ten silnik ma dekiel taki z tej strony od sprzęgła z takim napisem W F M. To nie jest właściwy dekiel do silnika od S H L M zero cztery, bo yy, jak wam mówiłem, ten powinien iść już do W F M-ki takiej pięć pięć rok, powiedzmy. I tutaj ok, do tego silnika z tymi numerami ten dekiel jest jak najbardziej właściwy. Natomiast do S H L-ki M zero cztery powinien iść dekiel taki, z takim żurawiem, jak to się mówi, P Z L, żuraw, taki lecący. Z drugiej strony też sygnowany taką literką U. To jest też jak najbardziej właściwy dekiel do tego silnika, więc to też będzie komplet. Kolejna rzecz, która jakby zniechęciła mnie do tego, żeby ten silnik uznać za taki wiodący, to to, że tutaj ktoś sobie na przykład dorzeźbił trzeci pin prądowy. On jest moim zdaniem dowiercony tutaj. Nie powinno go być, powinny być dwa piny, tak jak właśnie w tym silniku. Tutaj jest dwupinowy, dwa piny prądowe wychodzą, gdyż w tym silniku nie ma cewki ładowania. Jest tylko cewka świetlna i cewka zapłonowa, czyli wyłącznik zapłonu. Nic więcej. Następnie ten silnik, no widać po nim, że jest trochę bardziej zużyty niż ten, który chcę użyć. Na przykład zobaczcie sobie tutaj na molet, który jest od kopniaka, no wyjechany jak się masz.
Jak lejce górala, jak to się ładnie mówi. Tutaj powiedzmy nie ma problemu. O, no ale na przykład tutaj już widzicie, tutaj już coś było spawane. Już ten karter był tutaj jakoś naprawiany. Co jeszcze zobaczyłem? Zobaczyłem na przykład, że tutaj też otwór wygiełdany. Gdzieś była luźna śruba, ten silnik bujał się w ramie i wygiełdał otwór. O ile tu jest w porządku, to tutaj jest wyrypany. Zębatka zdawcza, na szczęście nie zaspawana, jak to często u nas bywało, ale tam no jest już taka też troszkę podjechana. Jest na pewno zmienione koło magnesowe, bo to koło, które tutaj widzicie, jest, kurde, nie wiem, czy mi się uda wam pokazać, jest z pięćdziesiątego ósmego roku. Widzicie, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy rok. A tutaj, o, kurde, tam głęboko jest taki numer, którym były sygnowane silniki właśnie takie dosyć stare. O, tutaj będzie lepiej widać, widzicie? Tutaj jest taki numer dwa dwa siedem cztery cztery i tutaj mam magneto, które ma również ten numer dwa dwa siedem cztery cztery, które pochodzi właśnie od, te-, od tego silnika, który chcę założyć. Więc mam pewność, że jest to komplet. Tutaj nic nie było grzebane, więc jest to niewątpliwie fajna sprawa. Natomiast przeszliśmy właśnie w tym momencie do silnika, który docelowo chcę sobie tutaj założyć. I co mi się rzuciło w oczy? Na pewno do wymiany jest zębatka zdawcza. Zobaczcie, ona już jest niestety dosyć mocno podjechana. Założę nową. Na szczęście nikt tutaj nie zaspawał lewego gwintu. Bo wiecie, bardzo częstą praktyką kiedyś było to, że ludzie, nie wiedząc o tym, jaki jest gwint na zębatce zdawczej w silniku trzybiegowym, odkręcali go, tym raz, tym samym go dokręcając, więc zrywali gwint, a potem łapali za głowę. O kurde, tutaj jest zwalony gwint, to jest odwrotny gwint niż bym sobie pomyślał. No i wtedy uruchamiali Zenka ze spawarką, Zenek napryskał tam, no i oczywiście zaspawane wszystko, wałek zdawczy zwalony, zębatka zwalona, nakrętka zwalona, pff, silnik do rozbiórki. Ale tutaj na szczęście w obydwu tych przypadkach tych silników Zenek nie miał spawarki albo nie miał licencji na spawarkę, <laughs> mniejsza o to. Na szczęście tutaj nie są zaspawane, także to jest super. Zobaczcie sobie dalej. Także tutaj yy, powiedzmy to jest w porządku. Tutaj tak, za chwilę zdejmuję zapłon. Do wymiany na pewno będą uszczelniacze wału. Zobaczcie, że tutaj jeszcze są w takiej metalowej obudowie, czyli też są oryginalne i na pewno są twarde jak skała. Pod spodem jest guma, która już jest albo popękana, albo jest twarda. Naprawdę tutaj nie ma co. To po prostu mm, na pewno idzie do wymiany. Tutaj widzę jakieś przetarte kable od magneta. Nie były dobrze ułożone, przetarły się. Za tymi kabelkami też się za chwilę zajmę.
I o ile tego silnika nie chcę rozbierać, powiem wam, ten motocykl nie będzie dużo jeździł, więc jeżeli ten silnik naprawdę jest w bardzo dobrym stanie, zakładam, że takim jest, to szkoda mi jest go po prostu rozbierać, rozkręcać po to tylko, żeby się przekonać, czy naprawdę jest w dobrym stanie. Słuchajcie, złapałem sobie tutaj za korbę, tutaj luzu góra-dół nie ma, sworzeń siedzi bardzo sztywno w tej tulejce, tutaj nie ma mowy o jakimś luzie wyczuwalnym na palcach, więc zakładam, że ten silnik naprawdę w środku nie wymaga żadnej interwencji. Jeżeli patrzę sobie na sprzęgło, to zobaczcie, tutaj tarcze sprzęgłowe są, po prostu są, wyglądają też dobrze. Łańcuszek taki, widzicie, wąski, inny niż w U S kach trójkach. On też swoją jakby tako, taki luz, taką sprężystość ma fajną. Zębatka tutaj, która jest na wale, również wygląda bardzo ładnie. Ja bym tego silnika się nie czepiał. Ja uważam, że jeżeli jest złożony fabrycznie i na tyle, na ile jestem w stanie ocenić jego sprawność, nie mam do niego żadnych zastrzeżeń, więc nie będę go rozbierał. Jeżeli się po prostu okaże, że coś jest nie tak, jakiś bieg wyskakuje, czy nie chce wchodzić, spoko, rozbieram go, wrzucam go na stół, rozwalamy. Ale jeżeli jest złożony fabrycznie, jeżeli te śruby nic nie są połomykane, nie zamierzam tego robić bez kitu. No i dobra, o ile kwestię jakby silników mamy z grubsza omówioną, czyli wiem, że tak, na pewno uszczelniacze do wymiany i tym się zajmę jeszcze dzisiaj, do poprawy tam kabelki w zapłonie, e, to e, muszę jeszcze przyjrzeć się gaźnikowi i to jest właśnie kolejny, czyli drugi punkt, dla którego tego silnika dzisiaj nie dali rady byśmy odpalić, bo o ile tych gaźników mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, to żaden z nich nie ma iglicy i właśnie to jest problem, który boryka, z którym borykają się właściciele mm, takich gaźników, to to, że kiedy się je kupuje gdzieś na giełdzie czy coś, one zawsze nie mają iglicy. Wiecie dlaczego? Ano dlatego, że takie gaźniki mają inną iglicę niż gaźnik od W S ki trójki. Ona jest po prostu krótsza, więc jest na wagę złota, bo jest tylko, o ile się orientuję w tej chwili, jedna firma w Polsce, która dorabia iglicę do gaźnika G szesnaście. No i właśnie, będę musiał się do nich e, hmm, odezwać, bo żaden z tych gaźników nie ma iglicy. Niestety. Więc pewnie trzeba będzie kupić ze trzy, niech sobie leżą na zapas. E, I wybrałem jeden z tych gaźników, który będzie moim zdaniem najlepszy i już wam pokazuję. Moim zdaniem najlepszy będzie ten gaźnik. Pierwsza sprawa, że wizualnie wygląda bardzo dobrze, najlepiej z tych wszystkich. Ten był sobie, o, przy tym silniku dawcy. Te dwa, nawet nie wiem skąd mam, nie wiem co to są za gaźniki, ale ten bez kitu wygląda najlepiej, brakuje mu tylko iglicy, no i tego kapturka tutaj z dołu, ale ja sobie go zaraz zapożyczę z któregoś tam z gaźników. Ładnie sobie go wymyję, wyczyszczę, sprawdziłem, że tutaj przepustnica nie kiwa się na boki, sztywno chodzi sobie tutaj w tej, w tej gardzieli, w tej tulei. Także myślę, że to będzie najlepszy wybór. No, pierwsza sprawa, że technicznie wygląda całkiem spoko, to i wizualnie będzie tutaj bardzo ładnie się prezentował przy tym silniku. Także idziemy na pewno w ten gaźnik. Rzeczą, która mnie troszeczkę zaskoczyła, jest głowica, bo szczerze nie przyglądałem jej się wcześniej, ale ona jest taka troszeczkę zdewastowana. Widzicie tutaj jedno pióro, drugie pióro, są takie poodginane. Tutaj ta głowica z góry, jakby ktoś ją napierdzielał młotkiem. Tak to wygląda. Ja chyba niestety innej głowicy nie mam, więc spróbuję się trochę popastwić nad tą, w sensie tutaj troszeczkę może podszlifować to napieprzanie młotkiem. To podgrzeję dobrze mm, tym gazem. Spróbuję to naprostować. No zobaczymy, co z tej głowicy uda mi się zrobić. Jeżeli nic mi się nie uda zrobić, to sensownego, no żeby to po prostu ładnie wyglądało, to trzeba będzie się za czymś rozejrzeć. No i zrobiłem sobie jeszcze listę zakupów. I słuchajcie, pierwsza sprawa, no to wiadomo, zębatka zlawcza. Iglica gaźnika trzy, trzy sztuki, to już wam mówiłem. Cylinder plus tłok, szlif, wiadomo. Głowica, znak zapytania, kopniak, znak zapytania, bo właśnie nie jestem pewien, czy mam gdzieś jakiś kopniak. Tak z grubsza przejrzałem te regały, na nic się nie natknąłem, więc yy, możliwe, że kopniak będę musiał kupić, chociaż wydaje mi się, że powinienem mieć. Nakrętki głowicy, wiadomo, takie wyższe troszeczkę, uszczelki silnika też. Kupię sobie komplet uszczelek, no bo wiadomo, trzeba będzie uszczelnić tutaj mm, cylinder kartery, trzeba będzie uszczelnić tutaj, z tej strony, więc jakiś tam komplet uszczelek na pewno się przyda. Yy, popychacz sprzęgła, czyli tutaj dwuczęściowy popychacz, który wchodzi sobie z tej strony, wyciska sprzęgło z tamtej. To też będę potrzebował. Yy, tak, i jeszcze bakielit kabla wysokiego napięcia. A no właśnie, czyli element, który idzie tutaj. Tutaj powinien iść taki bakielitowy, wkręcany gwint z takim kapturkiem. I powiem wam szczerze, byłem święcie przekonany, że ja coś takiego mam nawet w ilości, nie wiem, paru, czterech, pięciu sztuk. Natomiast tutaj mam takie pudełko takich różnych moich skarbów. Przepatrzyłem je, nie mam żadnego, także ja nie wiem. Nóg dostały, wyszły czy co? Bo za piwo raczej ich nie oddałem. <laughs> Ale tutaj mam taki, takie pudełko różnych skarbów i byłem święcie przekonany, że tutaj nie jeden, a mówię nawet może ze trzy, ze cztery takie bakielity leżą. I tak wam powiem, przejrzałem sobie to, ale nie ma. Więc będę musiał poszukać, bo naprawdę dziwna sprawa. Byłem przekonany, że są, ale no co, gdzieś tam może, gdzieś tam może się chowają na regałach. Mm. A, jeszcze jedna sprawa, y, która dotyczy silnika, który chcę założyć. Jest tutaj jedna sprawa, jeden temat. Tutaj wkręcony był taki korek do wlewu oleju. Taki malutki, Z drobnym gwintem, z takim cieniutkim gwintem można powiedzieć. I tutaj jest wstawiona jeszcze dodatkowo taka tulejka redukcyjna, co nie powinno mieć miejsca, bo tutaj idzie taki korek z taką miarką. On wygląda w ten sposób. Jest troszeczkę taki podewastowany, ja go sobie tam podszlifuję, wyprostuję tutaj, żeby takich zadziorów nie miał, ale generalnie będę chciał go tutaj sobie ładnie wkręcić, więc muszę się zająć tym, żeby wykręcić sobie to i wkręcić korek, taki jak być powinien, razem z miarką. Więc dzisiaj silnika niestety nie odpalimy, ale dołożę wszelkich starań, żeby w następnym odcinku, no nie, no w następnym nie, bo będę czekał na szlif, ale żeby w miarę niedługo go sobie tam uruchomić. Dobra. Dobra, słuchajcie, chyba pora już teraz na małe podsumowanie. Pokażę wam, co przy silniku i co zamierzam z nim dalej robić. Tutaj, jeżeli chodzi o sam silnik, wymieniona została już zębatka zdawcza. Założyłem sobie nową, gdzieś tam w gratach znalazłem. Wymieniłem też uszczelniacz, który znajduje się pod tym dekielkiem. Taki simmering. Też poszedł nowy, poszła nowa uszczelka. Już nawet tutaj częściowo zacząłem sobie ją docinać, żeby mi nie wystawała tutaj spod, spod właśnie tej blaszki. Także za chwilę sobie ją tam ładnie poobieram dookoła, wytnę. I tak, wymieniony jak widzicie z tej strony już uszczelniacz. Udało mi się go tam wydłubać, wyjąć ten stary taki z metalową, z metalowym okuciem. Poszedł sobie nowy gumowy, taki dwuwargowy, więc myślę, że będzie tutaj fajnie trzymał. Jeżeli chodzi o tą stronę, to wszystko. Tutaj już wykręciłem sobie tą tulejkę, która tam była, taki dodatkowy gwint, taka redukcja. Wstawiłem już ten korek, który pójdzie tutaj docelowo. Wiem, że gwint jest sprawny, ja w tej chwili będę musiał go sobie jeszcze tylko wyjąć i tak wizualnie go z tych zadziorów różnych tam poobierać, żeby no po prostu ładnie wyglądał. Z drugiej strony natomiast widzicie, już nie ma sprzęgła, sprzęgło jest zdjęte. I tak, z tej strony również wywaliłem łożysko, wywaliłem uszczelniacz, który jest pod tym łożyskiem, też poszedł identycznie jak z tamtej strony, taki dwuwargowy. I włożyłem nowe łożysko, no bo wiadomo, w momencie kiedy wyjmuje się to, nie rozbierając silnika, no to ono ulega uszkodzeniu, także poszło też nowe łożysko, siadło. I tak, zostało mi co? Umyć tutaj sobie to, to wnętrze tutaj tej komory sprzęgła. I tak, sprzęgło, nie sprzęgło, cylinder. Cylinder mamy tutaj, cylinder już umyłem. Leci za chwilę sobie tutaj do kartonika, leci do szlifu. Na pierwszy szlif powinien wydać. Ma tam jakieś ryski, ma próg, ale, ale powinien wydać. Także za chwilę go sobie dobrze zapakuję, żeby nic się z nim nie stało. Leci do pudełka. Tutaj zacząłem czyścić głowicę i powiem wam, <laughs> wczoraj jakoś nie zwróciłem na to uwagi, ale zobaczcie, tutaj w ogóle brakuje takiego sporego kawałka tego, mm, tego sklepienia jakby takiego, tak? Tej komory spalania. E, tutaj gdzie się wkręca świecę, no wydaje się, że jeszcze jakby tutaj kawałek tego aluminium powinien być, no nie? Powinien czy nie? No właśnie nie wiem, Wyda- wydaje mi się, że tutaj powinien być, że nie powinno być takiej wyrwy, jaką tutaj widzicie. Kurde. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, ale wydaje mi się, że tego nie powinno być.
Więc z głowicą to tak jeszcze chwilę się wstrzymuję, ale podejrzewam, że skończy się na szukaniu drugiej, bo pierwsza sprawa to to, że tutaj jest potłuczona młotkiem, tutaj jest jakaś powyginana, no i brakuje tutaj jakby kawałka, hmm, więc nie napawa optymizmem, ale dobra. Słuchajcie, tutaj mam rozebrane sprzęgło, bardzo fajnie się prezentuje, w bardzo dobrym stanie jest łańcuszek sprzęgła, w bardzo dobrym stanie są tarcze, przekładki, to wszystko jest jeszcze oryginał. I tak tutaj wróci do tego motocykla. Nie zamierzam tego wymieniać, przeczyszczę tylko przekładki z tych takich zabrudzeń i to spokojnie będzie dalej latać. Tutaj też koszyk, kosz sprzęgłowy, też w bardzo dobrym stanie. E, zobaczcie w ogóle, jaka wąska jest ta zębatka, jedna i druga. Ale tutaj jakby wszystko jest ok, tak? Ten zatrzask, ta zapadka też bardzo ładnie działa, tutaj miseczka siedzi, wszystko luks. Zębatka na wał, również taka wąska, cienka, też w bardzo dobrym stanie, wraca do motocykla. W bardzo też przyzwoitym stanie jest tutaj w ogóle, zobaczcie, wałek kopniaka. Sam ten molet, ogarnijcie, kurde. W ogóle jakby to nie było używane. Tutaj często jeden z tych zębów, ten pierwszy jest taki wysiepany, no ale w tym przypadku <laughs> też wygląda jak nowy. Kurde, mega. Naprawdę w bardzo dobrym stanie wydaje się być ten silnik. E, tutaj zdjąłem już sobie też iskrownik, zapłon, zwał jak zwał. Do poizolowania są te kabelki albo do wymiany. E, tak ogólnie do przejrzenia. Wydaje się, że tutaj nie będzie kłopotów. Mamy tutaj ten dekielek, tutaj też będę musiał sobie wyjąć ten ślimak, nasmarować go dobrze, założyć sprężynę. Leci do motocykla. No i tutaj masa pierdół, sprężynki, miseczki do sprzęgła. Także plan taki, cylinder obecnie leci do szlifu. Ja się wezmę tutaj za czyszczenie tej komory, wymycie wszystkiego ładnie, poskładam sobie sprzęgło, założę już tutaj na gotowo kapę, jak będę miał uszczelki. No i co, czekamy na cylinder. Ja sobie też tutaj już pewnie zamontuję zapłon. Jak wróci cylinder, wróci tłok. No pewnie to jest kwestia, kurczę, tygodnia, no dwóch pewnie. Pewnie dwóch tygodni, zanim to wróci. I bierzemy się za składanie, uruchamianie. Także słuchajcie, na dzisiaj to tyle. No miałem nadzieję, że może uda się jakoś ten silnik wskrzesić, uruchomić, no ale sami widzicie, przeciwności losu, no zawsze chciałoby się lepiej, wychodzi jak zwykle. <laughs> Dobra, słuchajcie, dopijajcie browary, nie zapomnijcie dać tam jakiegoś suba, łapy w górę, napiszcie komentarz, dla mnie to lepiej, kanał się lepiej niesie, do większej ilości z was wtedy docieram z tymi moimi tutaj piwami i naprawami. <laughs> Dobra, trzymajcie się, na razie.